Halo. Zero widzów niby jest, ale chuj w to, kurwa. Dobra, chuj, kurwa. Zbędnego gadania. Kurwa, włączam kamerkę. <laughs> Ja pierdolę, ale wyglądam jak rak w tej małej kamerce. Outlast. Nie mogę tego, kurwa. Nie, nie. Nie, nie pojawiłby się za mną. To jest logiczna gra, prawda? Kurwa, coś było.
Oczywiście.
Ja pierdolę, to opony się przestraszyłem już, dobra, nie mogę tego oglądać.
<laughs> Wychodzę, kurwa. Nigdy więcej.
Chodzę.
Ciśnij, żeby otwierać okno. No to otwieraj okno.
Ale...
O, kurwa!
Ja pierdolę, wychodzę stąd, idę, elo.
No co? Nie. Tam są chyba, nie wiem.
Zaraz się dowiesz.
Zostaw, kurwa! No biegnij! <laughs> Przede mnie!
Psycha is
Przyjść
Tu ziomek do.
down.
zagadać? Nie idę do niego. On jest, wygląda na miłego. Aaaa! <laughs> On jednak nie jest miły! <laughs>
<laughs> Jak się wyda na Steam?
Zapomniałem, że jesteś pół godziny w dupę.
Ty no, słyszą.
Gościu, on prze drzwi.
Rudy Śmierdziel dał 2 dolary. Daję donatę, bo ten zombie nad wiadomością jest już straszniejszy XDDDD.
Pierdolę. Jak on przejdzie, za jego plecami muszę iść. Nie no kurwa, ale on nie przeszedł! Nie mogę przejść za jego plecami, bo ten debil tam stał! Nie będę się leczył.
To ekipa. Co jest?
O, mogę się uleczyć, poczekaj.
To jest.
Zapisałeś.
Wstawaj, pajacu. O! Nie mogę wziąć! Kurwa!
Chyba cię główka boli.
Chciałoby się.
<laughs> Za łatwo było, co nie?
Przejdź na prawo.
Jak?
No tędy, no. Tędy, tędy, tędy i spróbuj skoczyć. Bardziej po prawo.
O! Logo.
Albo tu dołem, no.
No to akurat useless.
Dobra, gościu, walisz tęgim klocem. No, to jest taki mały jumpscare. No i dobra, tyle z gry, dzięki za gierkę. Podobało wam się? Zostawcie łapkę w górę. Krótki ten Outlastik, <laughs> powiem ci. Nie wiem czemu się...
Away from here. Anywhere but here.
Ale ona brzydka, po chuj ty ją chciałeś uratować. Żebym ją zostawił w tym lesie.
Kurwa, ona jest straszniejsza od tych jumpscarów.
No nie?
Trzymam ją za rękę? Kurwa, będę jeść, to muszę szukać płynów do...
No srakę gdzieś tam.
A może jest w ciąży?
I have to stop. I need.
O, jest w ciąży! Ty, zgadłem!
I can't. Not now.
Ja pierdolę. Stream miał wyłączony dźwięk i słuchanie. Ja pierdolę.
From this arbor is the place of the breaking forth of, yes, the children of hell, but also opportunity of our salvation. For God is great, and Noth is his prophet, and Noth will ransom us from the power of the grave. Noth will redeem us from death.
Wiedziałem, wiedziałem, ja pierdolę.
Jak mam ją obejść? Ej, jest! Kurwa, znalazłem!
No <laughs> widzisz, kurwa, śmiejesz się z chłopa i znalazłeś.
Idź do tyłu.
Mówiłem, że coś było, drzwi były.
No, ty geniuszem jesteś, tylko nic nie mówisz.
That's gotta be it.
Mówiłem.
If I can find my way back to the elevator.
Jezus, kurwa, te drzwi jak otwierasz są straszniejsze niż te jumpscary.
No.
Kurwa. O Jezu.
<laughs>
Ciekawe, gdzie był zapis.
No, ona jest teraz tu.
The hidden redemption cannot be hidden.
Pamiętasz, jak ją czuknąłem ostatnio?
No trzeba zajebać cuce kopa.
<laughs>
Rejoice, revel in the ecstasy
Nie wiem, śmiech ostatnio oznaka desperacji.
Sins of Zion are bound up and all debts to God come due.
<laughs>
Dawaj, na pewno będziesz mieć coś w stylu F, zabij.
There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous
Zajeb cuce kopa.
Mogę kalosze jej zrobić.
all, for we are in the sorrows of a travailing woman. From this arbor is a place of breaking forth of, yes, the children of hell, but also
Wyrywasz jej maczetę i jak krakowiak jej wbijasz pomiędzy
O.
our salvation.
łopatki.
For God great, and Noth is his prophet, and Noth revel in the ecstasy of
Widzę, że się znasz. Tędy chcę przejść.
Nie ma innej opcji, <laughs> trzeba zajebać.
<laughs> Śmieć biegnie, kurwa!
Enemy spot.
Do tego na wszelki wypadek. Ale dłużej zajmuje.
Niestety.
God is great and all is
Okaże się, że się wrócił, a nie odpalił.
Zamknij się w końcu, ty kurwo!
I teraz pójdziesz tam do tej windy i ci zrobi tamtego save'a.
<laughs>
<laughs> I od nowa.
This way is forgiven.
Ale spierdolka. <laughs> Mina Grzesia, ja.
Kurwa, no co ona robi?
Nie powiem, co trzeba zrobić. <laughs> Dobrze, dobrze.
Trzeba zajebać sucek.
Tak trzeba zrobić.
Dobra, JD!
Yes, Lord, for this is holy ground.
Spierdalamy przed psami.
Pociągnij!
I have sinned.
Jest!
I will be ravenous in my
<laughs> Jest, po 40 minutach udało się.
Czarek, jak to będziesz montował nacki, kurwa, Outlast na wesoło. Ja nie mogę. Załamałeś mnie teraz, Krzychu, kurwa. Druga część, kurwa, Outlasta.
Ej, aż zobaczyć ciekawości, ile speedrun tego trwa.
Kurwa, przestań. Kurwa, to też zamknięte.
Do studni wskakuj.
O kurwa! No to masz!
<laughs> Protipa.
Drugaż ty kamera zajebana.
Ale bez kamery, pizda jesteś?
Sorry.
Właśnie.
O, tam było. Jessica!
I really hate to say this. I think there's someone hanging right there.
Na tym biurku zobaczymy, co się stanie.
I'll bleed you in the yard!
Aaaa!
Scum!
No kurwa, jak to się otwiera? Jeszcze do tyłu muszę iść! Biegnij, dziadzie! No skacz! <laughs> Po prostu mnie już zabij.
Na memuchy.
Na memuchach jest już są.
Dobra.
Scum! Shall be in the fire!
A! Kurwa! No i się zesrałem, no. Patrz jak...
Chyba na pewno.
A! A! No zobacz!
Ale pościg.
No kurwa, z przodu jeden, z tyłu jeden. Odejdź. Zostaw mnie, kurwa, gościu, spacja.
Noska.
<laughs> Aaaa! No nie za dużo was? No to dzięki, gościu. Powiedz, że to jest zamknięte. Co ja mam ci zrobić tu, ty? Mogę się schować w krzakach, może mnie nie zobaczą. Kurwa, zobaczyli. Jaki zbieg okoliczności. <laughs> A, cześć.
Tak, żeby jak na ciebie wyjdzie, to... Aha, no.
Może w sumie zrobić tak. I go dżuknąć wtedy? Nawet pod to powinienem się schować.
Szybko idź.
No bo jakiś ciep, no nie? Kiep jebany, ciep. Powinien wyjść stąd.
Kiep.
Geniusz?
O, mówiłem, to był drugi ten, co przyszedł.
O.
Właśnie.
Ale ja mam milion IQ.
Do you want him?
Kurwa.
Kurwa, ork cię goni.
Jebać Disa!
2,000 years later.
Zabij mnie. <laughs> Kliknąłem alt zamiast kontrola.
Brawo.
<laughs> Kurwa no, ile można zdychać? O kurwa.
Czemu ty tam wszedłeś? Po co ty tam wszedłeś?
Nie, zablokowałem się, my bad. Powinienem to później zrobić. Dobra. Okej. Okej, słyszę, jak się drze. Ła, kurwa szmato, no.
No kurwa.
O!
Co kurwa wyciągnęła cię? Biegnij!
Nie.
No.
Kurwa, no.
Czyżby to był ten moment, w którym się zatrzymasz? Na samej górze.
Masz na samej górze.
Marny.
Nie no, aż tak?
Pierdolę to, gościu.
To ciągnij to do końca, ona cię nie zabije.
Wiem.
Ale to prawdopodobnie działa dopiero przy kolejnym resecie.
A, być może w sumie. Dobra, to jak mi się uda, kurwa, to...
To sprawdź, zobacz, jak ci jebnie. Mówi, że jak nie zamknie pizdy, to...
<laughs> To bym mu orzechy wpierdoli. Ale był... <laughs> Ale był właśnie... Nie. Listopad, przepraszam. Orzechów nie było. Wiesz co? Uj. Fabularny to fabularny.
Ona cię nie zajebie nawet, jak kurwa... Ciągnij to do końca.
No.
No zobacz, widzisz? No chujowy ten fabularny. Zero tego.
Trochę.
Ona kurwa nawet nie zaczęła cię gonić jeszcze.
Taki dla jelenia akurat.
No, dobra.
No patrz, przecież... <laughs>
Muzyka tak dotąd. Wszystko legit, Czarek w montażu popraw. <laughs> Wiem, ale kurwa.
To po prostu już psycha siadła.
Co?
Psycha ci już siadła.
No.
Po prostu.
Już po prostu kurwa przyjmuję to, co się dzieje.
Takie życie.
Dobra.
Mary! Not! Who's there? Who are you?
Skąd kurwa?
My name's Blake.
Co jest moje?
The outsider? The father! I'm not anybody's father. I just killed me! You have to kill me!
Knoth is coming back. With Mary. He'll hurt her and I'll talk. If you kill me, he won't have reason to hurt her. Please.
Znaczy o 9, ale o 21?
Mhm.
No.
Jak nie później. Bo do dziewczyny idę.
Kurwa, na czym ty skaczesz?
Nie wiem.
Day and night, but someday you wake up in heaven. Black and pale.
Elo?
Okej.
No i co ja mam zrobić teraz? No w lewo biec.
Woe to the bloody city.
Co, i nie gonią mnie nagle? Okej.
That's Marta.
Okej, trochę XD.
Co za... A tu?
How gracious to me are your thoughts, O God.
Co to jest?
Jesus, don't you ever quit?
Tylko usłyszałem jej głos, no nie? Nie mam siły na tą pizdę, rozumiesz? Nie mam...
Zabawa świata.
Znajdował, ale Steam nie chce hajsu dodać. Oddać. No widzisz, kurwa. Więc robimy tak. Zapisz i wyjdź. Tak, na pewno chcę zapisać. Zmienię tak off-stream, żebyście nie widzieli poziom trudności. W sensie jutro na tym samym poziomie trudności kontynuujemy. <laughs> No, a teraz mogę zrobić sportowego streama. Parę pompek, kurwa, na to, że... Bo trzeba robić, tak? W każdej grze w CS się robię. Trzeba zrobić tak, o. Jak na fizyce się ustawiało, znaczy w fizyce.
Co ty pierdolisz?
To mnie rozbudzi, tak? Ćwiczenia rozbudzają. Siemanko, jestem sportowy świrus. Dobra. Kurwa. <laughs> Czekaj, kurwa. O, okej. Robione pompki.
Jep. Jebany pies.
To są te pompki?
<laughs> Słyszę, że coś mówicie, ale kurwa za chuja nie wiem co. <laughs> Tylko bez N-wordów śmiecie. <laughs> Teraz on ma silne centrum, natomiast nie przewidział tego,